Dzień doberek, dzień doberek. Nie było mnie bardzo, bardzo długo. I powiem Wam, że przez ten cały czas, jak nie było mnie na kanale, to działo się w moim życiu bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo dobrych rzeczy, ale też i smutne rzeczy. I właśnie przez te smutne nie potrafiłam się jakby ogarnąć, wrócić do codzienności, do swojej rutyny. Słuchajcie, nie potrafiłam się skupić na żadnych takich twórczych rzeczach. Ogarniałam jeszcze zaprawy z ogrodu. Dopiero 3 dni temu zakisiłam ostatnią kapuchę, której miałam, nie wiem, już drugi raz w tym roku pełną taczkę. Także w międzyczasie właśnie najpierw byłam u Ilonki, z czego widzieliście jakieś fragmenty. Mam jeszcze materiał z tego pobytu i być może, że jeszcze z tego zmontuję jakiś dla Was filmik. Potem była uroczystość moich rodziców.
Fotograf czeka.
60. rocznica ślubu, piękna uroczystość. Wszystko się odbyło elegancko. Na tą uroczystość piekłam torty. Dziewczęta, torty gotowe. 3 śnieżki. Zrobiłam tak. Do tego jeszcze muszę kupić te ognie, bo zapomniałam. Do każdego tortu po jednym ogniu. I dzisiaj po południu już zawożę do lodówki. I następną rzecz mam odhaczoną. Taki ala weselny. Krótko po tej uroczystości wyjechałam do swoich dzieci do Niemiec i tam po prostu bardzo chciałam z nimi spędzić ten czas, a nie przed komórką, gdzie musiałabym montować materiał i na pewno to rozumiecie.
Z tego pobytu też nagrałam krótki pobyt w takim dużym markecie Live, jakoś tak to się nazywa. Ogrom, ogrom kwiatów i dekoracji, nie do ogarnięcia w jeden dzień. Wpuszczę Wam potem też fragment z tego sklepu. Ale słuchajcie, największą taką najsmutniejsza taka sytuacja, która mi się po prostu wyryła w moją psychikę, w moje serce, to było odejście jednego z moich ukochanych piesków. Odszedł ode mnie Toficzek. Toficzek był cudownym pieskiem, jeżeli chodzi o charakter, bo każdy piesek ma swój charakter. Ja miałam już w swoim życiu wiele piesków, 99% to były przybłędy. Toficzek też był pieskiem, który sam do nas przyszedł. Ale on miał taki charakter, słuchajcie, że on po prostu kochał całym sobą wszystkich. On po prostu nie był absolutnie agresywny nigdy, ani do człowieka, ani do zwierzęcia. Jeżeli któreś go tam zaczepiało, to zawsze schodził z drogi. Chodził ze mną codziennie na spacerki do rodziców. Cały czas mi towarzyszył tutaj. Spał ze mną. Okej. Słuchajcie, no nie mogę się ogarnąć. Tak mi brakuje tego pieska, że tego się nie da powiedzieć. Są jeszcze te dwa duże, Jackie i Dorcia. Jackie i Dorcia teraz chodzą ze mną do mamuni na spacer, bo nie byłam w stanie, słuchajcie, przejść tej trasy sama. Nawet pierwszy raz to jechałam autem i tak całą drogę ryczałam, bo widziałam Pamiętam, w których miejscach się zatrzymuje. Zawsze miał takie swoje przyzwyczajenia na tym spacerku. No więc tak. Teraz mi życie ratują kotki i Jackie z Dorcią. Ale nie mogę przeżyć Tofika. Nie mogę. Na domiar wszystkiego, jak przyjechałam, to się od dzieciaczków to się pochorowałam. Byłam prawie przez 2 tygodnie chora. Męczył mnie okropny, okropny kaszel. Teraz już doszłam do siebie, ale to wasze prośby skłoniły mnie do tego, żeby zacząć znowu nagrywać, bo wiele osób pytało się, co się dzieje, czemu mnie nie ma, że tęsknicie. I to mnie trochę zmobilizowało, żeby nagrać ten filmik dla Was. To jest, słuchajcie, <clears throat> dla mnie w tej chwili totalny relaks, taki, można powiedzieć, odmóżdżacz, żeby zająć czymś ręce.
I żeby nie myśleć za dużo, po prostu Ilonka mnie namówiła, bo ona to tak lubi też układać sobie, więc zakupiłam sobie te kryształki, bo powiem Wam, nie mam na razie weny tworzyć coś swojego, a lubię takie manualne rzeczy, więc parzę sobie herbatkę, słuchajcie, albo kawkę i wyklejam sobie te kryształki. Często też włączam sobie na YouTubie jakąś fajną książkę do słuchania i po prostu jakoś mi to pozwala ten mój najtrudniejszy czas, nie wiem, przeczekać. A to nie jest tak, że ja nie mam nic do roboty w tej chwili, bo po prostu w całym domu są do umycia okna, są już okropnie brudne, ale tak sobie pomyślałam, <coughs> jestem teraz też świeżo po chorobie. Nie chciałam, po prostu nie chciałam, wiecie, rzucać się z pracą, z robotami na głęboką wodę, żeby po prostu organizm doszedł do siebie po tej chorobie, bo to jednak trochę mnie wymęczyło wszystko. 17. 17 to jest N. Ja chciałam N. <coughs> Chyba nie chciałam N. Dobra. Gadam z wami i wszystko mi się tu myli. No, ochłodziło się na dworze, no to kurczę, też nie chcę, żeby mnie tam zaraz przewiało. Tyle co, no jeszcze mi się <coughs> zdarza kaszleć, więc jak się tutaj rozkaszlę czasami, to musicie mi to wybaczyć. H, H. 14 ja miałam wziąć, 14. Dobra. <coughs> Tak. Robię to, co najważniejsze. Jadę po zakupy, ugotuję obiadek. Ugotuję obiadek, idę do mamuni. Jak jest leje, no to jadę, jak nie leje, to idę spacerkiem. I próbuję dojść do sił. A tak jak już wcześniej, może tak zrobię troszeczkę, żeby mnie czasami było widać. A tak jak już mówiłam wcześniej, muszę po prostu dojść do zdrowia. I tyle. No ale <clears throat> rozczuliły mnie bardzo te wasze komentarze, które mi ślecie i w wiadomościach prywatnych, i w komentarzach pod filmami starymi, że czekacie na moje filmy, że tęsknicie, więc kurczę, trochę się z wami zżyłam, no można powiedzieć nawet nie trochę, tylko bardzo. I też mi już się zaczęło tęsknić za wami. Tym bardziej, że no teraz <coughs> trochę będzie więcej czasu na takie rzeczy, bo jak wiecie, widzicie, co się dzieje za oknem. Dopadło nas w końcu jesień, a i tak lato fajne było i długo, długo nas fajnie rozpieszczało. No ale teraz już wieczory będą dłuższe. No i tak. Na Wszystkich Świętych pojedziemy tam jeszcze w rodzinne strony moje. Tam dziadkowie leżą. <coughs> Pojedziemy znowu całą ekipą, czyli mamunia, tata, Ilonka. Zamierzamy zostać u cioci jedną nockę przynajmniej. I Ilonka przyjedzie już przed Wszystkimi Świętymi tydzień wcześniej. <clears throat> I też mi właśnie powiedziała, żeby zamówić właśnie koraliki do układania, kryształki, niektórzy mówią na to, bo ona powiedziała, że to jest taki fajny odmurzacz, że po prostu można sobie siedzieć, układać i nie wiem, tak mnie to uspokaja, że chyba żaden lek nie byłby w stanie, <coughs> przepraszam, tak mnie uspokoić, jak właśnie układanie tych koralików, przyklejanie tych kryształków. Jeżeli ktoś jeszcze nie próbował, a ma stresa, a ma chwilę, żeby poświęcić temu, polecam. Tak działają też podobnie te kolorowanki dla dorosłych. Tak działa też malowanie po numerach i tak jak wiecie, ja maluję swoje obrazy i też to lubię, ale tak jak wcześniej wspomniałam, po prostu muszę się ogarnąć psychicznie z tą moją traumą i po prostu nie mam weny, żeby samemu coś stworzyć, a prace manualne zawsze mnie bardzo uspokajały, więc zamówiłam sobie właśnie te kryształki, ale też zamówiłam sobie obraz do malowania po numerach i być może, że zrobię sama sobie taki challenge, malowanie po numerach versus moja wersja, więc zobaczymy, jak to będzie. Na pewno coś będę robić, bo siedzieć i patrzeć się w sufit nie umiem. A myślę, że po prostu jak przeboleję to wszystko i ogarnę się, to mi wena wróci. Na pewno chcę wrócić do też biżuterii, do szycia broszek. Mam w planach zacząć robienie też biżuterii z naturalnych kamieni i to z kamieni, które są dobre dla, słuchajcie, dla konkretnego znaku.
O, szpilka, której szukałam. Dla konkretnego znaku, więc możecie się spodziewać, że pewno zimą albo właśnie jeszcze jesienią <clears throat> będę robiła takie rzeczy. I tak po prostu zaczynam sobie coś tam planować, zaczynam sobie coś tam wymyślać i na pewno się będzie działo. <clears throat> Więc jeżeli Was dzisiaj nie nudzi taka moja gadanina, no to fajnie. Przynajmniej dowiedzieliście się, dowiedziałyście się, dowiedzieliście się, co się działo, czemu nie byłam tyle czasu. No ale mam nadzieję, że się to teraz już zmieni, że znowu będziemy pić razem kawusie. To Wam na pewno też powklejam parę rzeczy właśnie z tego okresu, jak nie było mnie na kanale. A jednak mimo wszystko od czasu do czasu brałam aparat czy telefon i próbowałam coś nagrać, ale potem ciężko mi było się zmobilizować, żeby to, rozumiecie, ubrać jakoś w całość, dograć czołówkę, zmontować. No nie, no nie, no, no nie. Taką miałam jakąś, tak jak mówię, że mam do tej pory blokadę taką artystyczną, w sensie, no w sumie to też można tak do tego trochę skwalifikować, że to też jest takie, no jakby tam nie patrzeć, to jest trochę artystyczne taka też, że trzeba coś nagrać, że trzeba coś zmontować, że jakiś podkład poszukać i to po prostu nagle mnie od tego wszystkiego tak odcięło maksymalnie. No ale już mam nadzieję, że już teraz będę wracała powoli do siebie i będziemy się widzieć częściej.